No i witam Was w kolejną niedzielę, 24 sierpień, czyli drugi lot konkursowy. Kochani, dzisiaj nie będę dużo mówić, ponieważ jestem chora i <clears throat> mega, mega źle się czuję, więc gardło mnie też w ogóle strasznie boli, więc nie będę nawijać za dużo. Orientacyjnie na początek, moi drodzy, Trzebiatów, miejscowość, odległość 165 km. Wypuszczona 7 rano, a także no, do 9 powinno coś usiąść, ale dobra, to będziemy oczywiście kręcić, relacjonować. I wtedy też będę coś tam starała się jeszcze Wam opowiedzieć. Dobra, to do później. Ok, to usiadł pierwszy gołąb. Ok, usiadły.
Taki wiatr, wiesz.
O, słuchajcie, jeszcze coś mi tutaj z telefonem. Jest chyba, nie wiem ile nagrałam, ale jest 6 gołębi.
To jest po prostu dziwne, wiesz.
Dobra, i kolejne 3 mamy. O, i tutaj cała banda. Pięknie.
To te co tam. To te co tamten, wiesz.
No ładnie.
Jakiś tam ten wiesz. O, no, zobacz, tych też.
Tutaj idą jakieś. Zobaczcie, to do nas schodzi tutaj. Wow. No pięknie. No kurde. Taka banda.
Spóźnione, łeb. To z tej kabinki później wyskoczyły to.
No i okej. No dobra, kochani, to zerkamy sobie szybko na zegar. Tak jak widzicie, aha, bo chyba nie mówiłam, 44 dzisiaj poszły. 40 jest, więc no, poszło to można powiedzieć gładko. Tak jak, ja nie wiem właśnie, czy mi się dobrze wszystko nagrało. 59 siada pierwszy gołąb, później zaraz tam jakoś 4, nie wiem właśnie, czy to złapałam, bo mi się tutaj coś rozłączyło. I później nadleciała cała banda. Tam w tej bandzie było 29 gołębi.
No i tu już na ten moment no 40 jest, więc jeśli chodzi o przylot, można powiedzieć, że wszystko ok. Moi kochani, daliśmy 40, dobra, nie będę, one tam jedzą. Daliśmy 44 gołębie, bo tak to niestety jest, że ja po chorobie, no przynajmniej te dwa loty zawsze są takie, wiecie, średnie można by powiedzieć, także znowu zostawiliśmy troszkę gołębi w domu. Myślę, że już za tydzień one powinny być gotowe. A jeszcze Wam powiem, że w tygodniu też mieliśmy, słuchajcie, trening i 4 gołębie rozwalone z jednego treningu. Jeden noga zupełnie wyrwana, słuchajcie, więc już całkowicie out. 2, jeden skrzydło uszkodzone, jeden przeszorowany dół i ten czwarty uszkodzony doleciał tam chyba po 2 czy 3 godzinach, cały spód też obszorowany. Także te gołębie już też mają tutaj, słuchajcie, na ten moment pauzę. Nie wiadomo, czy w ogóle będą się nadawały, żeby je wrzucić. Dobra, to tyle. Myślę, że tutaj już zakończymy dzisiejszy <laughs> lot, bo no nie będziemy czekać tam na te 4 gołębie. I co? I do zobaczenia. Pozdrawiam. Dobry lot, cześć.